W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzisiejsza niedziela wstępna, dawniej w tą niedzielę rozpoczynał się Wielki Post. Dlatego słyszymy Ewangelię o tym najwspanialszym przykładzie postu, jaki uczynił nasz Zbawiciel przez 40 dni, poszcząc na pustyni i pokutując. 100 lat temu, w czasie objawień w Fatimie, którą stulecie w tym obchodzimy, ukazał się ten ognisty anioł z mieczem w dłoni, który skierował ten miecz w kierunku ziemi i wołał: pokuty, pokuty, pokuty. No i nie myślmy, moi drodzy, że to wezwanie nie jest skierowane do nas, chociaż było 100 lat temu. Ponieważ u Pana Boga nie ma czasów, a natomiast ze wszech stron dochodzą nas informacje, że jakoś nie sposób nie ulec takiemu wrażeniu, że te czasy się dopełniają. Słyszymy, że Zbawiciel nasz wyszedł na pustynię i był tam kuszony przez 40 dni. My słyszymy tylko 3 pokusy, ale tutaj różni święci, którzy mieli wizję tych życia z naszego Zbawiciela, opisują, że Pan Jezus każdego dnia przez wiele godzin był kuszony wszystkimi pokusami, jakie tylko mogą być. I On to uczynił dla nas, aby potem mógł święty Paweł w liście do Hebrajczyków powiedzieć: nie takiego mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz doświadczonego na nasze podobieństwo we wszystkim z wyjątkiem grzechu. A więc nie ma takiej pokusy, której my doświadczamy, albo moglibyśmy doświadczyć, której Chrystus nie byłby poddany, którą zwycięsko pokonał w zwycięskim boju przez 40 dni. To są tylko te trzy wyjęte z tych wielu, którym Zbawiciel podlegał. Dlaczego post? Dlaczego życie publiczne Zbawiciel zaraz po swoim chrzcie w Jordanie rozpoczyna od postu? Po części odpowiedział na to już w czasie Środy Popielcowej ksiądz Mateusz. On tam zacytował świętego Bazylego, jego mowę o poście. I święty Bazyli Wielki, komentując Boży nakaz z Księgi Rodzaju, aby nie zrywali owocu z drzewa poznania dobra i zła, zauważa, że post został nakazany w raju. A pierwsze takie polecenie wydał Adamowi. I kończy tak: zakaz, nie wolno ci jeść i zatem prawem postu i wstrzemięźliwości.
A skoro Chrystus Pan przyszedł, aby wszystko uczynić nowym, dlatego można powiedzieć, że wychodzi na pustynię, bo tyle zostało z tego rajskiego ogrodu, zniszczonego grzechem człowieka. Pustynia, jakieś skarłowaciałe krzaki, jakieś jaskinie, jakieś sucholce, skorpiony. Tyle zostało z ogrodu rozkoszy. I tam jest kuszony, tak jak ten sam kusiciel, co wtedy kusił Adama, przyszedł teraz do Chrystusa, nowego Adama, aby jego też spróbować skłonić do grzechu, ale się nie udało. I tak 40 dni przebywał Pan na pustyni, większość czasu w jaskini, w której, jak tutaj też przeczytałem, w której Eliasz także przebywał, prorok, który 40 dni szedł przez pustynię do Bożej Góry Horeb. 40 dni spadał deszcz w czasie potopu, aby oczyścić ziemię. 40 lat wędrowali Izraelici po pustyni, aby Pan wygubił wiarołomne pokolenie i zostało oczyszczone. Napisane jest, że Duch wyprowadził Chrystusa na pustynię. Chodzi oczywiście o Ducha Świętego, ponieważ można postawić pytanie, czy Bóg może kusić człowieka. Kto jest kusicielem? Czytamy dzisiaj w Ewangelii. Tentator to jest diabeł. W liście świętego Jakuba czytamy, że Bóg chociaż nawiedza nas przeciwnościami, cierpieniami, to należy to rozumieć, że Bóg pozwala, aby nas nawiedzały przeciwności i cierpienia. Po to, abyśmy mogli się ćwiczyć w cierpliwości, miłości i posłuszeństwie. I pisze tak Jakub. Kto doznaje pokusy, niech nie mówi, że Bóg go kusi. Bóg bowiem nie podlega pokusie ku złemu, ani też nikogo nie kusi. To własna pożądliwość wystawia każdego na pokusę i nęci. Następnie pożądliwość, gdy pocznie, rodzi grzech, a skoro grzech dojrzeje, przynosi śmierć. Czym jest pokusa? Pokusa jest ćwiczeniem się w cnocie. Gdybyśmy nie byli poddawani pokusie, nasza miłość, cierpliwość, a cierpliwość ma w sobie ten rdzeń słowa cierpienie. Tak jak w łacińskim słowie pacjencja, cierpliwość, jest zawarte słowo passio.
Gdyby nie było poddawana pokusie, nie wzrastałaby. Tak samo jak to podobnie jest w sporcie, czyli w naszym ciele. Jeżeli sportowiec nie będzie cały czas pobudzał swoich mięśni do większego wysiłku, a to czasem sprawia ból, to nie będzie sukcesów. Nie będzie, jeśli ten, kto dźwiga ciężary, nie będzie dźwigał coraz więcej i nie będzie ćwiczył nieustannie, czyli poddawał obciążeniu swoje mięśnie, to nie będą rosły, nie będą wydajniejsze. I podobnie jest w życiu duchowym. Gdyby nie było pokus, nie byłoby postępu. Jeżeli szachista by grał tylko ze słabszymi, nigdy postępu nie zrobi w graniu w szachy. Musi się mierzyć z coraz lepszymi. I musi także nauczyć się w pokorze znosić porażki. W pokorze znosić porażki i wciąż stawać do kolejnej partii. Z tymi, którzy uczą grać w szachy, rozmawiałem kiedyś, że najtrudniej jest nauczyć dzieci przegrywać. Bo mogą być z talentami, nawet wielu jest samorodnych talentów, którzy grają w szachy, grają świetnie, ale gdy przegrają jedną partię, już nie potrafią się zebrać w sobie, czyli znieść goryczy porażki, aby stanąć do kolejnej. Bo liczy się suma wygranych partii, ale nie trzeba wszystkie zawsze wygrać. I podobnie jest w nas. Jesteśmy poddawani pokusie, często upadamy, musimy nauczyć się w pokorze przegrywać i wciąż wstawać do kolejnej walki. Czy pokusa może być zbyt duża? Tutaj święty Paweł tłumaczy nam, pokusa nie nawiedza was większa od tej, która zwykła nawiedzać ludzi. Wierny jest Bóg i nie dozwoli was kusić ponad to, co potraficie znieść. Lecz zsyłając pokusę, równocześnie wskaże sposób jej pokonania, abyście mogli przetrwać. W jaki sposób odbywa się pokusa? Święty Grzegorz w homilii do dzisiejszej Ewangelii, dzisiaj w Brewiarzu, mówi, że są trzy stopnie pokusy. Podszept, upodobanie i zgodę na grzech. Najpierw jest podszept, czyli dialog. Dialog ze złem. Czy to będzie ja sam, czy też będzie zły z zewnątrz. Tak, dokładnie tak samo jak została kuszona Ewa. Weszła w dyskusję z diabłem. Potem jest upodobanie. Upodobanie zmysłowe, bo jest napisane, że ona zobaczyła ten owoc, że jest piękny i nadaje się do jedzenia, czyli pokusa zmysłowa, w której ludzie najczęściej upadają, myśląc, że to, co przyjemne, jest dobre. To jest piętno, to jest okropne, to jest wielki fałsz. Nie zawsze to, co przyjemne dla mnie, jest dobre.
Jeszcze raz powtórzę, nie zawsze to, co jest przyjemne, jest dobre. I potem zgoda na grzech. Potrzeb, upodobanie i zgoda. Jaki jest najlepszy sposób na odparcie pokusy? To jest działanie natychmiast. Bezdyskusyjne działanie natychmiastowe. Czasami radykalne, a czasem i brutalne, gdyż trzeba być dla siebie surowym. Jeżeli się znało wcześniejsze upadki, tym bardziej. Mówi Zbawiciel, ludzie gwałtowni zdobywają Królestwo Niebieskie. I czasem trzeba gwałtownie pokusę odeprzeć. Jak to czytamy w dziełach różnych świętych, którzy potrafili nawet w krzaki cierniste rzucić, aby odeprzeć pokusę. Zbawiciel nam mówi, że należy tu być bezwzględnym. Jeżeli podaje przykład o wyłupania sobie oku albo obcięcia sobie ręki, żeby nas nie kusiło do złego, bo lepiej jest bez ręki, czy niż jednookim wejść do nieba, bo tam dostaniesz nowe oko, niż bez ręki, nogi iść do piekła, niż z obiema rękami, nogami czy oczami pójść do piekła, to znaczy, że wzywa do radykalnej postawy. No i oczywiście wezwanie na pomoc Matki Bożej i świętych i aniołów Jego także pomaga w zwalczaniu pokusy, czyli akty strzeliste. I wreszcie, moi drodzy, to, o czym jest mowa przede wszystkim w Wielkim Poście, czyli post, o którym dzisiaj także mówi kolekta dzisiejszej mszy. Abyśmy odejmując sobie, tak jak Jezus czuł głód na pustyni, abyśmy odejmując sobie pokarmu, powstrzymywali się od zgubnych rozkoszy. I tu jeszcze krótki komentarz, moi drodzy. Już starożytni zauważyli prostą korelację między szóstym i dziewiątym przykazaniem, a obżarstwem i opilstwem. Kto grzeszy w ten sposób, że się obżera i pije za dużo, no to wiedzie wprost do szóstego przykazania, do złamania szóstego i dziewiątego przykazania. Stąd tak, jak czytamy z tych starożytnych, jak się bawili ci cesarze, właśnie uczty, które były połączone z orgiami. Jedno wiedzie do drugiego. Dlatego post jest najlepszym środkiem na uśmierzenie pożądliwości. Tak jakoś nasza natura jest skonstruowana. A Pan Bóg nigdy nie działa wbrew naturze, tylko pokazuje, jak z nią najlepiej żyć. A ponieważ doskonale zna jej słabości, dlatego zaleca najlepsze lekarstwa.
A ponieważ jeśli tak korzystamy, tak chętnie, bardzo mnie to cieszy, rano było bardzo dużo ludzi, dzisiaj też jest prawie cały kościół na 10:00. I tak chętnie korzystamy z tych skarbów tradycji, no to też niech pewnym napomnieniem, dosłownie pierwszym zdaniem dzisiejszej lekcji, który mówi święty Paweł, napominam was, abyście nadaremno łaski Bożej nie otrzymywali. Napominam was, abyście na darmo łaski Bożej nie otrzymywali. I na koniec, moi drodzy, motto na cały Wielki Post, ale nie tylko. Z listu świętego Jana Apostoła, umiłowanego ucznia Pańskiego. Jeśli ktoś najbardziej kocha, to także najbardziej rozumie drugą stronę. Jeśli święty Jan był najbardziej umiłowanym uczniem, no to wydaje się, że jego listy i Ewangelia Święta jest najgłębsza i najbardziej rozumie to, co Zbawiciel mówił. I w swoim pierwszym liście, w drugim rozdziale święty Jan mówi tak. Dzieci, nie miłujcie świata, ani tego, co jest na świecie. Kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Wszystko bowiem, co jest na świecie, a więc pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego żywota, nie pochodzi od Ojca, lecz od świata. Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwość. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki. Amen. Któryś za nas cierpiał rany i Tyś, która współcierpiała. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.